Cześć, witam Was w kolejnym odcinku serii World of Tanks. Taktycznie dzisiaj zajmiemy się pojazdem z pozoru przeciętnym jak na dany tier, nie wyróżniającym się niczym specjalnym. Mianowicie chodzi o amerykańskiego meda piątego tieru, czyli M4 Sherman. Teraz dlaczego ten czołg według mnie zasłużył na to, by poświęcić mu tak jakby opis i cały filmik? Otóż chodzi o to, że czołg jest traktowany jako typowa przejściówka, czyli badamy go sobie, ekspimy, grindujemy do kolejnych tierów, sprzedajemy, zapominamy. Teraz jak na tym czołgu zwiększyć efektywność nawet podczas tego grindu? Otóż jest bardzo fajny myk, nawet nie wymagający zbytniego wkładu jakby expa i badania czy topowego działa, jak to bywa na większości czołgów, gdzie maksymalną efektywność można uzyskać, badając topowe działo, jakie jest dostępne na danym pojeździe. Tutaj sytuacja wygląda troszkę inaczej. <clears throat> Przepraszam. Mianowicie pod względem samych statystyk czołg nie wyróżnia się niczym specjalnym. Mamy 460 punktów wytrzymałości, czyli dość przeciętnie jak na dany typ pojazdu na piątym tierze. Masa i limit obciążenia, czyli 32,3 tony. Czołg nie jest zbyt ciężki przy mocy 460 koni mechanicznych i pozwala nam to na rozbujanie tego czołgu bardzo szybko do tej maksymalnej prędkości, jaką jest 48 km na godzinę. Prędkość obrotu 37 stopni na sekundę, czyli razem w połączeniu z prędkością obrotu wieży też 37 stopniami na sekundę daje to bardzo fajną mobilność w objeżdżaniu czołgów bądź też w walce z kimś, kto próbuje objechać nas. Tutaj pancerz kadłuba. Pancerz jest to, no powiedzmy, typowy pancerz na danym tierze, nie jest ani zbyt mocny, nie jest też jakoś specjalnie tekturowy. Ten czołg rzuca bardzo często jako topowy tier, czyli będziemy bardzo często walczyli z tierami piątymi i niższymi. Rzuca też na szóstki, gdzie raczej jesteśmy gdzieś w środku stawki, rzuci kilka szóstek, najczęściej są to heavy tanki, czyli KW-1S, ewentualnie jeszcze niszczyciele. Na siódemki rzuca raczej rzadko, zdarza się jednak to bardzo sporadycznie, więc nie warto się tym przejmować. Jednak co warto zaznaczyć, w danej konfiguracji, w jakiej mam ten czołg, nawet jeżeli rzuci nas na siódemki i jesteśmy ostatni w stawce, nawet jako jedyny piąty tier, naprawdę nie warto się poddawać, warto tym czołgiem grać, bo ten czołg potrafi naprawdę bardzo wiele ugrać i nawet w tej bitwie z siódemkami jesteśmy w stanie bardzo mocno przysłużyć się do zwycięstwa dla naszej drużyny. Więc pancerz kadłuba mamy 51 mm z przodu, 38 po bokach i z tyłu. Czyli tak jak mówiłem, jeżeli walczymy z niższymi tierami, to ta przednia płyta jest pod bardzo fajnym kątem i potrafi coś tutaj zrykoszetować. Jednak w przypadku, kiedy rzuci nas na szóstki i Wyjedzie nam KW1S, to ten pancerz nie ma najmniejszego znaczenia. Pancerz wieży to jest 63 mm z każdej strony, czyli dość, można powiedzieć, tak mocno jest opancerzona, biorąc pod uwagę ogólny jakby pancerz całości, jednak myślę, że mogłaby mieć trochę więcej z przodu kosztem pancerza z tyłu, czy chociażby z boków. To by na pewno zwiększyło efektywność tego czołgu, jednak chodzi o to, że z danym działem, czyli z tą haubicą 105 mm piątego tieru, to nie jest topowe działo na tym pojeździe, można zamontować sobie też wieżę czwartego tieru, która ma te 76 mm z przodu. Jednak montując tą wieżę czwartego tieru tracimy 60 punktów wytrzymałości, co na tym tierze przy tej całkowitej liczbie punktów wytrzymałości, jaką ma ten czołg, jest dość sporo. To jest naprawdę, naprawdę spora ilość i w przypadku, kiedy walczymy z niższymi tierami, to potrafi mieć olbrzymie znaczenie dla losów, można powiedzieć nawet całej bitwy, ponieważ w danej konfiguracji ten czołg jest bardzo efektowny i potrafi nawet sam wygrać bitwę, o czym za momencik się przekonacie. Więc myślę, że jednak warto lepiej zainwestować i wstawić sobie tą wieżę piątego tieru kosztem tych 12-13 mm przedniego pancerza na korzyść właśnie punktów wytrzymałości. Odnośnie samego działa, otóż to, co jest najlepsze w tym czołgu i zwiększa jego efektywność to bardzo mocno, to jest właśnie ta haubica. Mamy jeszcze do wyboru działo szóstego tieru 76 mm, które ma penetrację średnią 128 na pociskach standardowych i 177 na goldowych. Jednak o co chodzi? Działo jest dość celne, można by rzec, ta szóstka, jednak przy tej penetracji z tych pocisków przeciwpancernych jakby jest sporo dingów, nie ma co się oszukiwać, zwłaszcza jeżeli wyjedziemy na szóstkę, to ciężko jest ugryźć jakikolwiek heavy tank szóstego tieru, nawet są problemy z heavy tankami piątego tieru. Natomiast montując tą właśnie haubicę, tą 105, praktycznie, wiadomo, strzelamy pociskami HE, czyli odłamkowo burzącymi, które mają penetrację dość kiepską, jeżeli chodzi o sam jakby typ działa. Jednak zobaczcie, to jest penetracja pociskiem standardowym od 40 do 66. Jednak biorąc pod uwagę, że wrzuca nas przeważnie na tiery piąte, maksymalnie szóste, ta penetracja jest wystarczająca i zazwyczaj nawet jeżeli strzelimy i wypadnie niekorzystnie, zazwyczaj zadajemy jakieś obrażenia. To nie są obrażenia maksymalne, jednak zazwyczaj jakieś wchodzą. Tutaj zobaczcie, uszkodzenia pociskiem standardowym to jest od 308 do 513. Wiadomo, pociskiem HE może wylosować za 20, może wylosować za 50, to jest różnie, zależy gdzie trafimy, gdzie się wstrzelimy.
Jednak naprawdę, nawet jeżeli wyjedzie nam KW1S, powiedzmy ta szóstka najbardziej popularna, to naprawdę mamy z tym pojazdem szansę, ponieważ strzelając w okolice gąsek, nie dość, że zadamy mu jakieś tam obrażenia, dodatkowo jeszcze te gąski na pewno ściągniemy, co daje nam przewagę tego rodzaju, że on stoi i jest jeszcze możliwość taka, że przeciwnik zostanie zniszczony przez naszych sojuszników, którzy gdzieś tam jeszcze zostali, ewentualnie my możemy go jakoś próbować ugryźć, uniemożliwiając mu jednocześnie podjechanie do nas i wykończenie nas, bo wiadomo, jakby się to skończyło. Nawet jeżeli znajdziemy się w takiej sytuacji, że stoimy gdzieś za przeszkodą i wyjedzie nam, no już mówię o tej KW1S, więc weźmy ją jako przykład, wyjedzie nam takie KW1S, wydajemy się dla niego bardzo łatwym celem, ponieważ jesteśmy tylko medem piątego tieru, teoretycznie nie powinniśmy stanowić zbytniego zagrożenia, więc co robimy? Możemy go zwabić tak, aby on wyjechał na nas, chowając się za przeszkodą, za budynkiem, za jakąś skałą i w momencie, kiedy on wyjeżdża zza tej przeszkody, staramy się jak najwcześniej strzelić mu w gąski, co przy pocisku HE zazwyczaj skutkuje tym, że te gąski mu ściągamy. Co się dzieje wtedy? To działo ma, jak na haubicę, bardzo krótki reload, ponieważ przeładowuje w ciągu 9 sekund standardowo, czyli w czasie mniejszym niż potrzeba do naprawienia gąsienic. Więc jeżeli uda nam się w dobrym momencie ściągnąć takiemu KW1S gąskę, w momencie kiedy on znajduje się jeszcze za przeszkodą, w taki sposób, by nie mógł wycelować w nas działa, by ta wieża jeszcze za przeszkodą została, możemy cały czas stać, ładować mu w gąski i fakt faktem, że to może troszkę potrwać, jednak ten czołg po prostu zniszczymy. Także myślę, że czołg jest dość mocno grywalny i mimo tego, że jest to piąty tier, jest to med i tego pancerza zbyt dużo nie ma. Jeżeli ogramy go sobie i wiemy, jak nim grać, to można naprawdę bardzo dużo ugrać i poradzić sobie nawet z takimi szóstkami czy też siódemkami. No z siódemkami jest ciężej, wiadomo, to i więcej HP jest i mocniejsze działa, większy zasięg widzenia, zasięg sygnału, te sprawy, jednak naprawdę jeżeli nauczymy się tym czołgiem grać, nauczymy się go wykorzystywać, to można naprawdę bardzo dużo ugrać. Z wyposażenia mam zamontowany tylko dosyłacz, który zmniejsza, tam jest 8 z hakiem chyba, czas przeładowania tego działa, tej haubicy, co jakby nie jest tutaj zbytnio potrzebne na tych tierach. Jednak zdarzają się sytuacje, gdzie zostajemy przyparci do muru i te kilka sekund, czy tam nawet sekunda przeładowania ma znaczenie, zwłaszcza w późniejszym etapie bitwy, gdzie te czołgi przeciwnika znajdują się już na typowym ogryzku, czyli mają tych HP-ków 200-300. Jest spora szansa, że jeżeli dobrze przycelujemy, dobrze się wstrzelimy, to ten czołg po prostu dobijemy. Innego wyposażenia nie montowałem, ponieważ nie odczuwałem takiej potrzeby do tej chwili, więc myślę, że dosyłacz jest jedyną taką alternatywą, reszty nawet nie trzeba na to zwracać uwagi.
Tak jak mówiłem wcześniej, strzelamy standardowo z HE-ków, tutaj mamy jeszcze możliwość dokupienia sobie pocisków kumulacyjnych. Ja polecam jak najbardziej kilka tych kumulacyjnych wozić, zwłaszcza jeżeli wyrzuci nas na te szóstki. Przydają się, bo i potrafią przede wszystkim mocno takie KW-1S zaskoczyć, ponieważ tutaj często nawet ten przedni pancerz wchodzą obrażenia za 300. Więc na dobrą sprawę, jeżeli wyjedziemy na już ugryzionego KW-1S, on w nas strzeli i my strzelimy do niego w tym samym czasie, przeładujemy szybciej, jest spora szansa, że po prostu wygramy z nim w walce 1 na 1. Z dodatkowego wyposażenia wiadomo, mały zestaw naprawczy i apteczka. Zestaw naprawczy myślę, że tylko i wyłącznie jeżeli mamy uszkodzone działo albo zerwaną gąsienicę i znajdujemy się w takiej sytuacji, że jesteśmy wystawieni na ostrzał przeciwnika. To są jedyne sytuacje, kiedy tak na dobrą sprawę na tym pojeździe tego zestawu naprawczego używam. No i odnośnie samego jakby stylu gry, czyli trzymamy się w drugiej linii, to jest bardzo ważne, ponieważ ten czołg, tak jak wcześniej mówiłem, nie posiada zbyt mocnego pancerza. No i te punkty wytrzymałości na dany tier są dość, znaczy no, słabe, przeciętne są, jednak na wyższych tierach nie stanowi żadnego problemu, by ktoś nas po prostu w dwóch strzałach, ewentualnie w trzech ściągnął. Także ta druga linia jest takim optimum dla tego czołgu, gdzie możemy po prostu zająć pozycję tak, aby widzieć ten obszar potyczki między naszymi HTK-ami, ewentualnie jakimiś innymi pojazdami z przeciwnikiem i po prostu ostrzeliwywać je. To jest też bardzo istotne. Strzelając z HE-ków strzelamy, może nie chodzi o to, aby strzelać koniecznie w gąski, jednak strzelając do przeciwników, którzy gdzieś tam z naszymi sojusznikami toczą taką typową walkę pozycyjną, czyli wyjeżdżają za przeszkodę, oddają strzał, chowają się. W tym momencie, jeżeli ściągniemy takiemu przeciwnikowi gąskę, on jest na przegranej pozycji, ponieważ nasze sojusznicze pojazdy będą mogły beztrosko w niego po prostu ładować ze wszystkiego, co mają, tak. Teraz odnośnie samego działa. Działo jest dość celne, co mnie pozytywnie zaskoczyło, ponieważ na dłuższych dystansach też spisuje się bardzo dobrze. Oczywiście tutaj nie należy celować jakoś specjalnie w te weak spoty przeciwników, te punkty wrażliwe, czy jakoś koniecznie w ten pancerz, gdzie jest troszkę słabszy. Najlepiej celować tak, aby celownik zebrał się na środku pojazdu przeciwnika. Mimo wszystko jest to, nadal należy pamiętać, że jest to haubica, która ten rozrzut ma dość spory, a najważniejszym elementem na tej haubicy jest to, aby w przeciwnika trafić. Nie aby zadać mu jak największe obrażenia, tylko żeby w niego trafić. Więc myślę, że najlepiej jest właśnie tak strzelać, aby ten celownik zebrał się na środku pojazdu przeciwnika i to daje najlepszą jakby efektywność tej haubicy. Myślę, że póki co to wszystko, więc postaram się jeszcze coś powiedzieć o samym stylu gry już w samej bitwie.
Więc nie pozostaje nam nic innego, jak do niej przejść. Jeszcze powiem, aby że nie jest to bitwa jakaś specjalnie z siódemkami, z szóstkami. To jest bitwa, gdzie jestem top tierem, jednak idealnie oddaje możliwości i efektywność tego czołgu, jeżeli go sobie ogramy i nauczymy się wykorzystywać jego mocne strony i jednocześnie unikać wystawiania tych słabych. Więc zapraszam do bitwy. Więc mamy bitwę, mapka lotnisko. Jesteśmy top tierem, w każdej drużynie są po 3 heavy tanki, kilka niszczycieli. Czyli tak na dobrą sprawę mecz dość zbalansowany. Otóż teraz jeszcze odnośnie samego działa na samym początku powiem. Nie należy w pewnym stopniu, znaczy nie należy, trzeba mieć świadomość tego, że jest to jednak w dalszym ciągu haubica i te pociski mają mniejszą prędkość wylotową niż z normalnego działa. Chodzi nam o to, żeby mieć świadomość, że pocisk leci dłużej. Przede wszystkim on leci po takiej trajektorii trochę zakrzywionej i on leci naprawdę dłużej i trzeba mieć to w pamięci, aby nie celować w czołg zaraz przed nim, jeżeli jest w ruchu, tylko jednak brać tą poprawkę na ten czas, jaki jest potrzebny, aby ten pocisk do przeciwnika doleciał. I to jest chyba najważniejsze. I to plus jeszcze ten element, aby celować po prostu tak, aby trafić w przeciwnika, nie jako specjalnie w X-spoty. To są dwie najważniejsze rzeczy, o jakich trzeba pamiętać, grając właśnie na Shermanie z tą haubicą. Tutaj odnośnie, no bitwa już się zaczęła. Jedziemy w takie miejsce, gdzie możemy troszkę przykampić. Można by rzec na początku, aby rozeznać się w sytuacji. Tak jak mówiłem, nie jedziemy do przodu, nie pchamy się na pałę, nie raszujemy, bo to bez sensu, nie mamy pancerza, aby jakby tam walczyć na pierwszej linii. Widzicie, tam już SU pojechało i no, nie za specjalnie to się dla niego skończyło. I tutaj zobaczcie teraz, odległość między mną a tą Panzer czwórką nie należała do największych, ale nie była też taka najmniejsza, można by rzec, a oddane dwa strzały, mimo tego, że przeciwnik nie stał jakby na otwartym polu, okazały się bardzo celnymi i po tych dwóch strzałach osiągnęliśmy już 310 punktów obrażeń, co nie byłoby możliwe przy tej 76 szóstego tieru, a w dodatku jeszcze była spora szansa, że po prostu ta Panzer czwórka zrykoszetuje. Więc myślę, że już w pewnym stopniu pokazuje to, jak efektywne jest to działo na tym pojeździe i jakie ma możliwości. Tutaj teraz jedziemy troszkę z racji tego, że żadne tam dodatkowe pojazdy przeciwnika nie pokazały się na tym pasie startowym w jego okolicach. Jedziemy tutaj na górkę, będziemy próbowali ugryźć coś, tak jakby wspomóc naszych sojuszników.
w obronie bazy, bo jak widzicie pewnie na minimapie nasza drużyna skupiła się na kampieniu dosłownym, więc nie pozostaje nam nic innego jak dostosować się i próbować tutaj ugryźć coś z tych pojazdów, które będą na tą naszą bazę jechały. Jak widzicie, już w tym momencie zaczęliśmy przegrywać. Jednak, tak jak mówiłem, tym czołgiem da się wygrać bitwę bez problemu, jeżeli wiemy, jak nim grać, jeżeli mamy świadomość tego, że mimo wszystko jest to czołg delikatny, naprawdę można sporo ugrać. Tutaj teraz pojawił się AMX-40 i tam dalej SU-85 na tym pasie, więc postanowiłem jednak tą flankę pokryć troszkę, z racji tego, że zostałem tutaj sam. I jak najdłużej powstrzymać po prostu przeciwników przed wjechaniem nam na kapa. W tym momencie miałem już świadomość tego, że ta bitwa najprawdopodobniej będzie przegrana. Zobaczcie, tutaj zostało praktycznie 7 pojazdów z naszej drużyny, gdzie tylko 3 z drużyny przeciwnika zostały zniszczone. Przełączyłem się też na pociski goldowe z racji tego, że tam było SU-85 próbujące mnie najpewniej objechać. No tutaj taki troszkę niezbyt udany strzał, które pewnie będzie próbowało nas objechać. Ja chciałem mieć pewność, aby ten strzał go po prostu dobił, a nie zostawił mu tam kilku dodatkowych HP-ków, ponieważ to by było dość... O, jak widzicie, to było dość niebezpieczne. No tutaj ten AMX troszkę mu nie poszło, po prostu zatrzymaliśmy się, pozwoliliśmy mu się zramować, on nie miał zbyt wielu tych punktów wytrzymałości, więc został dosłownie zniszczony. No jak widzicie, sytuacja w dalszym ciągu nie wygląda ciekawie. Mamy 4 czołgi na 8 pojazdów, 2, 4, tak, na 8 pojazdów przeciwnika, co jest dość niepokojące. W dalszym ciągu byłem przekonany, że ta bitwa nie pójdzie po naszej myśli i jednak chciałem jakby nabić tych obrażeń jak najwięcej. Tutaj strzał w T1 Heavy, ta odległość też była dość spora i pokazuje to w dobrym stopniu, jak tak naprawdę działa haubica, tak? Czyli, że jednak te strzały, mimo tego, że właśnie ten model tej haubicy jest dość celny, jednak nie zawsze mamy gwarancję, że pocisk poleci tam, gdzie chcemy. Stąd też moja uwaga, aby nie celować tak, żeby trafić w jakiś weak spot, tylko po prostu, żeby celować tak, żeby po prostu trafić. No i tutaj już widzicie, zaczyna się kap naszej bazy. Zostały 3 pojazdy. Dość ciężka sytuacja, ponieważ tutaj zostałem tak jakby sam na tej flance. Też sporo szczęścia z racji tego, że tutaj nikt jakby z tyłu mi jeszcze nie wyjechał.
Więc naprawdę wygląda to nieciekawie. Tam widzieliście strzał w T1 Heavy wszedł za ponad 200 punktów obrażeń, co jest też nieosiągalne przy tej szóstce 76 mm, gdzie istnieje w dalszym ciągu ryzyko, że zrykoszetujemy w T1 Heavy nawet w ten bok. No tutaj zabawa z Hetzerem, który też ma tego zamontowanego niemieckiego Trollguna i może okazać się dość niebezpiecznym przeciwnikiem. Wolałem więc najpierw uporać się z nim, a dopiero potem spróbować coś ugryźć tam na kapie, bo wiadomo, jadąc, nie wiadomo, co ten Hetzer mógłby zrobić i najprawdopodobniej jego strzał w tył mojego czołgu zakończyłby się po prostu moim unicestwieniem. Więc postanowiłem na początku porać się z tym Hetzerem. Tutaj całe szczęście, że on wyjechał i próbował jakby we mnie strzelić, a jakby nie schował się, bo naprawdę byłbym w kropce i nie wiedziałbym, jak dalej. Pewnie pojechałbym na kapa, jednak miałem cały czas świadomość, że na plecach mam TDK i z racji tego, żebym się go obawiał, sprawdzałbym regularnie, co jest na tyle i pewnie czołgi znajdujące się na kapie objechałyby mnie i po prostu nic by się ugrać nie dało. Teraz tak jak widzicie, tutaj jedziemy po prostu na kapa, tam jest 5 czołgów jeszcze przeciwnika. Z racji tego, że te D2 nie zostało jeszcze wyspocone, ja podejrzewałem, że jest na awku, że to po prostu bot. Jednak w dalszym ciągu w kapie znajdują się przynajmniej 3 pojazdy przeciwnika. <clears throat> I teraz tak jakby decydujące starcie. I zobacz, największym zagrożeniem jest ten chatek francuski BDR G1B, który z tego co pamiętam miał jeszcze sporo punktów wytrzymałości. Te Panzer 3x4 też zobaczcie, 140 punktów wytrzymałości, jeden strzał. No i praktycznie mamy dwa fragi i sytuacja zaczyna wyglądać korzystniej dla nas. Tutaj teraz wyjechał ten francuski heavy tank. Zastanawiałem się długo, jak to ugryźć, ponieważ całe szczęście, że on z tego kapa zjechał. Co też, tak jak mówiłem, met piątego tieru wydaje się bardzo łatwym celem, jeżeli ktoś jedzie hatekiem, więc bardzo łatwo olać tak jakby kapa. Gdyby on został na tym kapie, pewnie by to wyglądało trochę inaczej. Zobaczcie, tutaj przełączyłem się na pociski goldowe z racji tego, żeby mieć pewność, że jednak uda mi się go ugryźć dość mocno i tutaj niestety nie wszedł. On się troszkę kątował, jednak gąskę udało się ściągnąć, co pozwoliło mi na objechanie go i po prostu wykończenie strzałem w tyłek.
I co nam teraz pozostaje? Przeciwnicy mają jeszcze aby tą D2, która najprawdopodobniej jest AFK, i M37 Artę. Jeżeli tamta D2 faktycznie jest AFK, Arcie nie pozostaje nic innego, jak tutaj przyjechać na kapa. Więc dobrym wyjściem w takiej sytuacji jest to, aby znaleźć jakieś miejsce, gdzie możemy objąć polem widzenia tak jakby większą część mapy, większą część powiedzmy kierunków, z których ta arta może przyjechać. Po prostu poczekanie chwilę, zobaczenie i sprawdzenie jakby co ta arta jakby kombinuje, czy ona faktycznie tutaj jedzie, czy jednak zostaje i pilnuje swojego kapa. Czyli zobaczycie, że ta arta wyjedzie, no jednak troszkę późno się zorientuje, że ja już na nią czekam. O, widzicie, właśnie wyjechała, zorientowała się, że na nią czekam. No i praktycznie kolejny frag. Zobaczcie, w dalszym ciągu te odległości są dość spore, a mimo wszystko to działo strzela tak, jak powinno. Ta haubica strzela tak, jak no, nie jedno działo rasowe, tak? Więc naprawdę daje to jakieś pojęcie o tym, jak fajnie można tym czołgiem po prostu się pobawić z tą haubicą. Nie ma sensu najmniejszego montowania tej szóstki, gdyż tak jak mówiłem, no te 120, to było 8 chyba milimetrów penetracji, nie gwarantuje nam to, że jakieś obrażenia zadamy, a nawet jeżeli to jednorazowo te obrażenia są jakieś zbytnio wybitne. Natomiast na tej haubicy mamy możliwość zadania naprawdę potężnego uderzenia przeciwnikowi, co na pewno zbije go trochę z tropu i zacznie tak jakby nas się obawiać. Bo ja cały czas to powtarzam i myślę, że to jest naprawdę istotne, że element psychologiczny w bitwie też gra olbrzymią rolę. Trzeba pamiętać o tym, że przeciwnikami też są gracze, to są ludzie, nie jakieś zaprogramowane boty czy inne tego typu skrypty. To wszystko jest kierowane przez psychikę gracza. Jeżeli gracz naprawdę widzi, jedzie heavy tankiem i dostanie taką bułę za 300 punktów obrażeń, to on się zaczyna zastanawiać, czy kurczę, no jak teraz ten czołg ugryźć, skoro on mnie tak mocno bije, tak? No i tutaj teraz już nie ma co dalej ukrywać, ta D2 będzie AFK, ja ją po prostu dobiję, bitwa będzie wygrana. I na dobrą sprawę można jeszcze podsumować tylko, tak jak mówiłem, druga linia, nie ma co pchać się do przodu, walka na dystans, ten czołg z tą haubicą naprawdę spisuje się w tym całkiem fajnie. Nie ma najmniejszego problemu, żeby jeżeli przeciwnik znajduje się na otwartym terenie, nie ma najmniejszego problemu, żeby się w niego wstrzelić.
A wiadomo, z każdym trafieniem z HEK dodatkowo jest spora szansa na uszkodzenie podzespołów, czy to jakichś członków załogi, czy elementów typu silnik, działo, gąsienice, czy też zbiornik paliwa. Tam widzieliście jeden pożar po strzale w tył Panzera 3x4, więc naprawdę działo jest bardzo efektywne i myślę, że czołg warto sobie zostawić w garażu, nawet jeżeli pójdziecie już dalej w E8 czy tam E2, warto sobie zostawić, bo można się nim świetnie pobawić. Także teraz no tutaj już będzie ta D2. Nie pozostaje nic innego jak zgarnąć darmowego fraga i ku chwale nacieszyć się wygraną bitwą. Wręcz można by rzec uratowaną. Myślę, że w tym odcinku to wszystko. Dzięki za uwagę. Zapraszam do subskrybowania kanału przez długi czas z racji świątecznego i noworocznego zamieszania oraz drobnych problemów technicznych nie nagrywałem nic, jednak teraz już wszystko wróciło do normy. Myślę, że będę nagrywał częściej. Postaram się wrzucać 1-2 filmiki tygodniowo. No i nic, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!